Dzień dobry, nazywam się Aneta Habas, przyjechałam z Nowego Targu, ale jestem reprezentantką placówki Leo English Kraków Południe. Otwieram tam alternatywną szkołę nauczania, która będzie obejmowała fiński model nauczania. Metoda Leo English, którą się zainteresowałam, idealnie wpisuje się w ten moduł. Po przeanalizowaniu tylu firm na rynku stwierdziłam, że Leo English jest najodpowiedniejsze ze względu na to, że jest to metoda wszystkich zmysłów. Szkolenie mnie zaskoczyło pod względem profesjonalizmu i pod względem tego, że przyjechały do nas osoby z bardzo dużym doświadczeniem, które też zaczynały. Również, co bardzo mi się podoba, to jest ilość materiałów dydaktycznych, które będą odciążać lektorów. Stwarzają także bardzo duże możliwości dla dzieci, gdyż nie będą się nigdy nudzić. Jest to ogromna różnorodność. To, że jest do zastosowania do zajęć długopis TING, robot EMYS, daje bardzo duże możliwości. Bardzo ucieszył mnie fakt, że Leo English korzysta z profesjonalnej agencji, która ma już doświadczenie w promowaniu edukacji i jest to duże odciążenie dla początkujących firm, które stawiają pierwsze kroki, dlatego że są koszty dużo zmniejszone. Jest to duża ulga dla naszego budżetu marketingowego. Ja ze swojej strony mogę bardzo polecić metodę Leo English, gdyż badałam rynek pod kątem doboru do mojej alternatywnej szkoły podstawowej. Metoda Leo English spełnia najlepiej moje oczekiwania, co potwierdziło się dokładnie na tym szkoleniu, które teraz odbyłam. Rozwiało ono moje wszystkie wątpliwości, potwierdziło, że dobrą decyzję podjęłam.